A teraz ostatnia już runda w Rooster Land pięć, a zarazem ostatnia z wszystkich czterdziestu w całej serii pięciu Roosterlandów. Czyli gramy w tego bonusa, którym zakończymy Roosterlandy. No i tak, możemy się na początek zmienić w małego kurczaka, co jest oczywiście bardzo polecane, ze względu na przeciwników, których widzimy, ponieważ cała ich armia blokuje dalszą drogę w tej tak naprawdę krótkiej planszy. Ale przez nich zdecydowanie wydłuża się czas i trudność tej planszy. Chociaż i tak nie jest trudna. Mamy tutaj mnóstwo rozmaitych przeciwników. Żaby, robokury i wiewióry, a także jeże, świnie. Nawet wilk się chyba jakiś znajdzie. Ale trzeba mimo wszystko być ostrożnym, nie za bardzo szarżować, bo można czasem zginąć, gdy chce się za szybko. Ale nikt nam chyba nie da rady teraz. Wszystkich po kolei ładnie pozdejmujemy. Niech tylko przyjdą. Na ubój. I jeszcze ich już chyba mało. Chociaż jeszcze mała gromadka jest. Większość czerwonych i różowych. Oj, trzeba uważać, bo by jeszcze ktoś nas puknie. Okej, już ich naprawdę mało. Kto tam jeszcze? Ach, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. No i tak, to już chyba wszyscy, chociaż. Tak, punkty też wyzbierane. No to co? Poszło bardzo szybko i łatwo, jak to zwykle bywa w bonusach. Chodzimy na metę. I w ten piękny sposób kończymy wszystkie pięć Roosterlandów. Co mogę o nich powiedzieć? No, był to epizod niespecjalnie wyróżniający się czymkolwiek, ale zawierał oczywiście sporo ciekawych elementów. No, bo w czterdziestu planszach to na pewno by się jakieś znalazły, z tego co pamiętam. Nie był najgorszy, no. A więc tak, co do następnego epizodu. Sam jeszcze nie wiem, jaki to będzie, ale <laughs> mogę zapewnić, że nie będzie miał w nazwie Rooster Land. A jaki to będzie? No to zobaczymy w następnej części, a więc do usłyszenia i zobaczenia ze zwierzakiem, którym tam zagramy. Hejka!